Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Eee, słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć taki temat. Ostatnio się zastanawiałem, przeglądałem trochę ogłoszeń. Czy opłaca się tak naprawdę jeszcze z Polski wyjeżdżać na zachód? Tutaj akurat sobie robię taką, że tak powiem, drobną fuchę. <coughs> Eee, przygotuję to sobie tutaj koło domu. Potem pojadę do mojego kolegi do garażu, to polakieruję. Do mojego kolegi, który jest blacharzem i, że tak powiem, jego znajomy dał mu ten samochód do naprawy. Ale jeszcze zanim zacznę o tym opowiadać, to dla tych, którzy się interesują na przykład budową, tymi filmami, którymi nagrywam na moim kanale odnośnie budowy, no to już, słuchajcie, ruszyły prace związane z dachem, cieśle już po prostu wieźbę zaczęli robić, więc niebawem można się spodziewać filmiku z budowy po prostu. I jak już też będzie dach, to zrobimy sobie podsumowanie kosztów, to już będzie stan surowy otwarty. Dobra, <clears throat> ale dzisiaj nie o tym. Zastanawiałem się, wracamy do tematu, zastanawiałem się, czy można, czy opłaca, bo mo- móc można, czy opłaca się jeszcze po prostu gdzieś tam wyjeżdżać za granicę w dzisiejszych czasach, w ciężkich czasach, nie oszukujmy się, w ciężkich czasach w Polsce, ale też w ciężkich czasach na zachodzie też nie jest kolorowo. Wiem, bo mam znajomych, wiem, bo mam przecież rodziców cały czas za granicą i kolorowo też tam nie jest. No i jak zwykle, żeby odpowiedzieć sobie na te tak postawione pytanie, tego typu pytanie, no to sprawa tutaj jest bardzo indywidualna, no bo to tak nale- naprawdę zależy od wielu czynników, co robicie, ile za tą pracę jesteście w stanie zarobić w Polsce, ile za tą pracę ktoś wam zapłaci na zachodzie. No ja oczywiście tutaj odniosę się do swojego przykładu. Lakiernik samochodowy, gdzieś tam jeszcze zajmuję się, bardziej cały czas się uczę, ale też zdarza się już coś robić dla kogoś. Odnośnie wyciągania wgnieceń bez lakierowania, bezinwazyjne wyciąganie wgnieceń.
Metoda tak zwana P D R, czyli Paintless Dent Removal. Nagrywałem już filmik, jak to się robi, jak robiłem akurat samochód po gradobiciu mojego brata. Miałem Wam tak a propos pokazać ten samochód i może na koniec jeszcze to zrobię, na koniec filmu, bo ten samochód stoi. Nie wiem, czy jest czysty i czy coś będzie widać, ale zobaczymy. Jeżeli nie zapomnę, to przejdę i Wam pokażę. <clears throat> W ogóle gdzieś tutaj może dam odnośnik, do, tutaj czy tutaj, nigdy nie wiem, chyba tutaj. Dam odnośnik do tego filmu, gdzie pokazywałem, jak zajmuję się po prostu tym P D R-em, jak to się, na czym to polega, jak to się robi. No i ja tak za swoją dzisiejszą pracę w Polsce, no to zależy od miesiąca, ale na przykład w ostatnim miesiącu zarobiłem sześć i pół tysiąca złotych netto, na czysto, przelew bankowy, nic nie płacone pod stołem, wszystko legalnie. sześć i pół tysiąca złotych netto już do ręki, że tak powiem, ja otrzymałem. Plus jestem w stanie jeszcze mm, coś tam sobie zrobić po godzinach, bo to jest praca, zaznaczmy, za osiem godzin dziennie. Wszystkie soboty, niedziele wolne, czyli czterdzieści godzin tygodniowo. E, więc jestem czasami w stanie sobie poświęcić godzinę, dwie godziny, trzy godziny dziennie, zależy. Czasami nic. Jest często tak, że cały tydzień nic po prostu, e, nie dorabiam. Ale czasami się coś zdarza dorobić. Czasami wyciągnięcie paru dołków to jest powiedzmy dwieście trzysta złotych przez godzinę czasu. Ale to, e, różnie to bywa. E, czasami, e, trzeba na przykład polakierować taki próg. E, ja za to polakierowanie wezmę czterysta złotych na przykład, bo to jest po znajomości dla kolegi. Normalnie bym powiedział stówę więcej. E, ale no jestem w stanie zarobić powiedzmy sześć i pół tysiąca w pracy i jeżeli mam ochotę, to naprawdę niskim kosztem sił mogę dorobić te tysiąc, półtorej tysiąca, chociaż tak naprawdę nie musiałbym tego robić. Ale jeżeli mam siedzieć bezproduktywnie, e, i powiedzmy, nie wiem, czytać jakieś głupoty w internecie albo oglądać jakieś głupoty w telewizji, no to wolę ten czas poświęcić, żeby jeszcze tam parę groszy na przykład dorobić i żeby móc sobie pojechać na jakieś fajne wakacje na przykład, e, za te pieniądze. Dodatkowo z YouTube'a wpada mi, no tak średnio to jest około pięćset złotych miesięcznie, więc nie są to duże pieniądze. <clears throat> Reasumując, możemy powiedzieć, że gdzieś tam około ośmiu tysięcy złotych jestem w stanie, y, miesięcznie po prostu uzyskać dochodu.
E, około, bo to oczywiście się różni w zależności od miesiąca. To może być siedem tysięcy, może być osiem, może być czasami sześć, no zależy. No. Pewnie taka średnia to gdzieś by było w okolicach siedmiu ośmiu tysięcy. E, bo czasami jest dziewięć, no zależy, <clears throat> czy mogę coś dorobić, na przykład w miesiącach zimowych jest tego zdecydowanie mniej. W miesiącach letnich dzień jest dłuższy, jest cieplej, wszystko szybciej idzie i też no, jest gdzieś więcej tej pracy. Ale reasumując, ja przeglądałem na przykład ostatnio ogłoszenia w swoim fachu i o dziwo jest na przykład bardzo dużo ogłoszeń gdzieś z Niemczech, z Belgii, z Holandii za około dwa tysiące euro netto miesięcznie. No dwa tysiące euro netto miesięcznie to jest jakieś tam przy dzisiejszym kursie około dziewięć i pół tysiąca złotych. No to powiem Wam szczerze, że ogarnięty lakiernik, no za takie pieniądze, ja bym za takie pieniądze na pewno na dzień dzisiejszy nie wyjechał za granicę, no bo to jest zwyczajnie nieopłacalne. Często jest tak, bo czasami gdzieś tam jest, że na przykład zakwaterowanie Wam oferują, tylko że <clears throat> wiecie, jakie to jest zakwaterowanie. Warunki są na pewno słabe przy takim zakwaterowaniu bardzo często. Gdzieś tam często zakwaterowanie jest w kupie z kilkoma ludźmi, gdzie łazienkę na przykład macie na pięć osób. Tak to często wygląda. I oczywiście macie tam gdzieś swoje łóżko, gdzie na przykład potrafi spać dwie, trzy osoby w pokoju. Jeżeli dostaniecie pokój na własny, że tak powiem, użytek, no to jest już, jesteście już w komfortowej sytuacji, ale w innym wypadku trzeba wynająć mieszkanie. No i tutaj pojawia się problem, bo jak wynajmiecie sobie mieszkanie, no to zostanie Wam już tych pieniędzy z tych dwóch tysięcy euro netto zdecydowanie mniej niż te dwa tysiące euro. Powiedzmy, że zostanie Wam wtedy tysiąc pięćset euro, chociaż ja nie wiem tak naprawdę, yy, jakie są ceny wynajmu w Niemczech, w Belgii czy w Holandii, yy, czy nie wiem, we Francji na przykład, bo się nie orientowałem, ale przypusz- zakładam, że to jest pięćset euro, chociaż przypuszczam, że to jest zdecydowanie więcej. Możecie napisać w komentarzu tak a propos, jakie to są kwoty. No i w tym momencie Po prostu wychodzi na to, że nie opłaca się, na przykład mi by się za taką pieniądze nie opłacało już wyjechać za granicę. Oczywiście znalazłem też ogłoszenia, gdzie oferują znacznie więcej, yy, wyższe stawki. Yy, ale tak jak mówię, ludzie są też tacy, którzy się godzą wyjeżdżać za te na przykład dwa tysiące euro w przypadku lakiernika samochodowego, no bo dla kogoś, kto zapła-, za, za na przykład zarabia minimalną krajową w Polsce, no to to już by była bardzo atrakcyjna oferta. No ale ten ktoś nie jest na pewno lakiernikiem samochodowym i nie pojedzie tam jako lakiernik, no bo nie ma pewnych umiejętności, które trzeba nabyć, praktykować przez co najmniej tam powiedzmy, że trzy lata, dwa, trzy lata. Co najmniej, żeby do jakiejś tam wprawy dojść. Eee, nie wiem, jak jest, mówię, w innych zawodach. Tutaj pośród tych ludzi, których, który, z którymi ja rozmawiam, obracam się, no to nie ma raczej ludzi, którzy gdzieś tam przez ostatni rok, gdzie ja wróciłem do Polski, którzy wyjechali za granicę. Na pewno tacy ludzie są, no bo nie oszukujmy się, no nadal dużo ludzi, znaczy czy dużo? Może nie dużo, ale są tacy ludzie, którzy się decydują na wyjazd za granicę z różnych względów. Yy, <clears throat> ale jest też dużo ludzi, którzy wraca. Słuchajcie, na przykład w moim fachu lakiernik samochodowy jeszcze rok temu, jak ja przyjechałem, to naprawdę było dużo ofert pracy i jeszcze nawet na wiosnę tak było, że było sporo osób, ofert pracy. Ale wiem, że dużo lakierników samochodowych w ostatnim czasie wróciło do Polski i na przykład bardzo dużo wróciło z Anglii. Tutaj mówię konkretnie o Lublinie, gdzie ja pracuję. Skąd to wiem? No bo to jest taki fach, lakiernik czy blacharz samochodowy, że my po prostu wszyscy w tej branży się znamy. Może nie to, że ja znam wszystkich, ale ja znam kolegę, który zna kolegę, ten kolega zna kolegę i wiecie, ci co pracują w tych serwisach, autoryzowanych serwisach obsługi A S O, no to to jest jakaś tam taka grupa, która po prostu jeden drugiego zna i wie się, co się dzieje w tych serwisach, jakie są mniej więcej zarobki, gdzie się ile zarabia, który serwis jest dobry, który niekoniecznie, którego lepiej unikać. Ale no w tych serwisach gdzieś tam były nieobsadzone wakaty, albo brali takich na-, nawet ludzi, którzy nie za bardzo mieli o tym pojęcie, a teraz wiem, bo słychać to po prostu wśród tego grona, że no wróciło sporo osób z zagranicy, szczególnie właśnie z Anglii. Więc no chyba <clears throat> w tej Anglii, w tym fachu też nie jest tam jakoś rewelacyjnie.
No słuchajcie, ja na przykład jak wyjeżdżałem, no to zarabiałem dwanaście funtów za godzinę brutto. To jakieś wychodziło mniej więcej dziesięć, dziesięć funtów netto. Pracowałem dziesięć godzin, więc wychodziło mi dziesięć i pół tysiąca. No szczerze powiedziawszy, że jeżeli bym miał dzisiaj wyjeżdżać za te pieniądze, to absolutnie bym nie wyjechał. Nie ma takiej możliwości. I co jeszcze chciałem powiedzieć, że dzisiaj już trochę lepiej płacą tam, gdzie ja byłem. <clears throat> Ostatnio gadałem ze znajomym, który właśnie w tamtym regionie szukał pracy jako lakiernik, no to mówił, że no, około piętnastu funtów za godzinę oferują. No moim zdaniem to nie są jakieś tam rewelacyjne też pieniądze. <clears throat> Tym bardziej, że też trzeba wynająć jakieś mieszkanie. No nie oszukujmy się, koszty życia mimo wszystko są tam jednak większe niż w Polsce. To już nie jest taka przepaść, jak, znaczy przepaść, to już nie jest aż taka różnica jak kilka, jeszcze kilka lat temu, gdzie te koszty życia w Polsce były zdecydowanie niższe. To się już wyrównuje, ale nadal jeszcze te koszty są niższe. Tak samo jak wyrównuje się, wyrównują się już gdzieś tam powoli te zarobki. Na przykład w Polsce pięćset złotych się w moim regionie bierze za lakierowanie elementu gdzieś tam, nie mówię o jakiejś tam firmie, tylko w garażu. Nie mówię o jakiejś tam firmie dobrze prosperującej, gdzie jest komora lakiernicza i tak dalej. W takim zwykłym garażu pięćset złotych za lakierowanie to jest taka normalna cena w dzisiejszych czasach. E, pytałem się ojca, ile się, ile biorą w Anglii, tam w tym regionie, gdzie mieszka. To mówią, że Rumuni robią za sto funtów. No to słuchajcie, to jest niewiele ponad pięćset złotych. To jest na dzień dzisiejszy tam pięćset pięćdziesiąt złotych, czyli różnicy praktycznie nie ma. Są też no, inne, inne zakłady, gdzieś tam Anglicy około sto pięćdziesiąt funtów biorą. No to porównując koszty życia, to myślę, że sto pięćdziesiąt funtów, a pięćset złotych w Polsce to są podobne kwoty, podobne, e, podobne dobra byście mogli za to nabyć. <clears throat> Jeszcze jest jedna kwestia, bo niektórzy ludzie po prostu wyjeżdżają, żeby żyć za granicę, tak? A niektórzy wyjeżdżają, tak jak ja byłem, żeby oszczędzić na przykład na dom i wrócić. No i tutaj tego typu kwestia, że to z każdym rokiem jest coraz trudniejsze, dlatego że te zarobki za granicą aż tak bardzo nie idą w górę, a ceny nieruchomości, cena wybudowania domu znacznie poszła w górę, nawet przez ostatnie dwa trzy lata. Teraz troszeczkę się to zatrzymało, Ale na to ma wpływ wiele czynników. Uwierzcie mi, że nawet jeżeli będą spadki niewielkie albo stagnacja i spadki niewielkie, to w ciągu roku, dwóch to się raczej odbije. Jeżeli nie w ciągu roku, dwóch, to trzech, czterech lat. To się odbije i jeszcze te ceny pójdą w górę. Taka jest oczywiście moja opinia, z którą nie każdy się musi zgadać, zgadzać i każdy może mieć tą opinię inną. Ale myślę, że będzie to szło w górę. I teraz, oszczędzając za granicą, nie, nie będziecie w stanie w tak szybkim tempie oszczędzić, żeby, nie wiem, <clears throat> tak jak kiedyś to było, że ktoś jechał na pięć lat czy na dziesięć, oszczędził pieniądze i wybudował za to dom za granicą. Te czasy raczej się już kończą. Yy, dlatego, że to, co oszczędzicie, no to w Polsce to tak jakby zje wam to, zjedzą wam to te podwyżki cen. I wy oszczędzicie pieniądze, a w Polsce koszt budowy będzie coraz wyższy i to takie będziecie cały czas w martwym punkcie. Jeżeli nawet uda komuś się oszczędzić te pieniądze na wybudowanie domu, to to nie będzie pięć dziesięć lat jak kiedyś, tylko piętnaście dwadzieścia lat. A czy jest sens, żeby na taki okres jechać i oszczędzać pieniądze? No nie, bo możecie wziąć kredyt na dwadzieścia pięć albo trzydzieści lat i, i praktycznie na to samo wyjdzie, a nie będziecie musieli się tułać gdzieś dwadzieścia lat za granicą, żeby oszczędzić na dom. Oczywiście ja nie mówię tutaj o osobach, które mają jakieś, jakąś mega super pracę i mega super zarobki gdzieś w Anglii <clears throat> i są w stanie w szybkim tempie oszczędzić na ten dom, no ale nie oszukujmy się, jeżeli macie taki zawód, to w Polsce też bardzo dobre pieniądze jesteście w stanie zarobić i mało kto wtedy się decyduje na wyjazd, bo nie musi, no bo i w Polsce jest w stanie naprawdę dobre pieniądze zarobić. Jeszcze jest jedna kwestia tego, czy w Polsce, yy, kwestia taka, czy w Polsce macie gdzie mieszkać, bo jeżeli nie macie i na przykład musicie wynajmować dom, <clears throat> to też jest słabo. To wtedy za granicę jak pojedziecie, to też musicie wynająć coś, więc te koszty się wyrównują, ale jeżeli na przykład, znaczy wyrównują się, po prostu yy, wtedy za granicę bardziej się opłaca wyjechać w ten sposób. Ale jeżeli w Polsce macie gdzie mieszkać, macie swój dom, a za granicą będziecie musieli coś wynająć, no to w takim przypadku, na przykład w moim zawodzie, ten wyjazd ma średnio sens na ten moment. Być może zarobicie trochę więcej, być może będzie was na trochę więcej stać, ale ta różnica będzie naprawdę mała, żeby nie powiedzieć minimalna.
W moim przypadku tak by na pewno było teraz. No i mówię, to jest kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o mnie, to raczej w dzisiejszych czasach wyjazd za granicę nie miałby większego sensu. Wyjazd do Anglii nie miałby większego sensu. Więc ja się cieszę, że, zrobi, że wróciłem. Dobrze zrobiłem, że wróciłem, tak uważam. A czy wyjazd dla kogoś będzie opłacalny, to tak naprawdę każdy sam musi sobie odpowiedzieć na to pytanie i naprawdę przeanalizować tą sytuację. Czy to Wam się opłaca, bo niektórym się <clears throat> po prostu wydaje, jadą gdzieś w ciemno i im się wydaje, że za granicą to będą tyle i tyle zarabiali, przeliczą sobie to wszystko, bo na przykład dostaną, dajmy na to dwa tysiące euro i sobie przeliczą, wow, dziesięć, dziewięć i pół tysiąca złotych, ale liczcie koszty, liczcie ile wydacie. Bo jak ja na przykład wracałem do Polski gdzieś tam na wakacje i się mnie pytali, no to ile ty tam w tej Anglii zarabiasz? A ja mu mówiłem, a dlaczego się mnie pytasz, ile zarabiam? Zapytaj się, ile tam wydaję. Potem. Najpierw się zapytaj, ile zarabiam, ale zapytaj się też, ile wydaję. Zapytaj się, ile mi tam zostaje. Bo zarabiać można bardzo duże pieniądze. Kwestia tego, jakie są koszty życia, ile ty potrzebujesz na to, żeby się utrzymać. Dobra. E, kończę ten odcinek. Następny odcinek już będzie z budowy. Gdzieś tam pokażę Wam, jak ten dach, jak przebiegała budowa tego dachu. Więc śledźcie kanał. <clears throat> To, czy się opłaca wyjechać za granicę, czy nie, to jest indywidualna sprawa. Każdy musi sobie to ocenić sam. Ja uważam, że mi już by się tak to do końca nie za bardzo opłacało. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia w, w następnym odcinku. Ja się tutaj biorę do pracy. Docieram szpachlę. Na razie. Cześć. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Hej.